Dzień dobry wszystkim, nazywam się Oleksandr Yeroshkin i dzisiaj będziemy analizować kolejną grę, tym razem pomiędzy Mikołajem oraz Jewgenem, gdzie Mikołaj grając czarnymi wygrywa pod rezygnację. Jest to gra z sezonu trzydziestego szóstego w internetowej lidze Go. Zatem przejdźmy do samej gry. Jak widzimy z wykresu, gra dla białego była dosyć ciężka, był jakiś tam powiedzmy moment, gdzie praktycznie wyrównaliśmy grę, no ale czarny dosyć dobrze wytrzymał tej presji. Ja by powiedziałbym, niektóre ruchy no trzeba było tak mocniej przeliczyć, także zobaczmy, zobaczmy o co chodziło. Od samego początku, a tutaj widzimy najpierw rozegranie było pierwszego Joseki, gdzie bardziej aktywnie troszeczkę czarny zagra. Zazwyczaj też widzimy ten ruch, ale okej, tutaj trzeba uważać na tą kontynuację. To jest kontynuacja Joseki, możliwa, można natychmiast ją zagrać oczywiście, no ale biały postanowił zagrać tu. Zazwyczaj gramy od Sansana albo od tej strony, nie psując tutaj, nie pomagając czarnym powiedzmy wzmocnić się. Bo teraz aż się prosi znowu do Sansanu, ale tak jakoś trochę gramy tak jak chce czarny, tak trochę wspomagając. Tutaj biały postanowił troszeczkę inaczej zagrać. Ja by powiedziałbym nieco starsze Joseki wybrać może. Grywalne, można grać. Następnie zagraliśmy do Sansanu. Co ciekawe, moim zdaniem jednak w tą stronę, do swoich, albo jeżeli w tą, no to wybrać może podwójne hany tutaj, ale znowu lepiej w takim razie w tą stronę podwójne hany wybrać. Joseki. No, ja by jednak zagrał od tej strony, jednak do swoich, ale tutaj czarny postanowił zdobyć sentem, też jest to możliwe, no i zagrania takiego podejścia do narożnika w porządku. Jakiś tam mojo o, zdobyliśmy, mm, można tak grać, jest ok. No i następnie biały zagrał to, co skutkuje tym, że trzeba decydować, czy reagujemy, czy nie reagujemy. Ja bym nie reagowałem, bo mamy podobny ruch, nawet lepszy, trochę mocniej atakujemy teraz białego, także zagrałbym najpierw to. Przed tą reakcją. Na pewno można jakieś takie wrzutki powrzucać, tak? Aż się proszą. Także po prostu takie reakcje, takie proste kosumie, tak trochę na rękę białemu. Białemu, biały może tutaj jakoś odskoczyć, prawdopodobnie jakoś tak, ale w grze był wybrany ten ruch. No i następnie, no zamiast tego, no to trzeba jakoś tutaj powiedzmy chociażby jeden raz wstawić. Może nawet pójść w tym kierunku. Nie idź tak od razu to, co o, biały chce, ale na pewno jeden raz można, a dalej tutaj zagrać. To jest na pewno obecnie to jest psucie już kształtu, czym wspomaganie go. No ale zagraliśmy e, trochę pasywniej, tutaj jednak wykorzystaliśmy aktywniejszy ruch, a następnie e, biały połączył się. No i tutaj czarnych taka powiedzmy decyzja, co robić. Moim zdaniem trzeba ciąć, no jednak dostaliśmy albo zagrać tu, później począć, trochę próbować jednak z tego coś wyciągnąć, bo tutaj e, zagraliśmy to, ok, biały odpowiedział, no i dalej poszliśmy w tym kierunku. Może warto najpierw jednak ten zagrać, żeby ten był, a później ten. To trochę jeszcze bardziej popsuć oczny kształt. Mm. Nie wiem, czy tutaj ja by dalej by nie szedłem, jednak to jest trochę dużo. Jednak jeżeli tak, czy tak, to tak. Zagrać, ja by zagrałem, bo jednak tutaj jest ten B trzy. Tutaj ten narożnik jest dosyć, dosyć e, dobrze sobie siebie czuje, to znaczy potem po prostu się wydłużymy i tak de facto no, na wydłużenia, nie wiem, możemy tu zagrać, możemy skok. Może i warto też od tej strony. Moim zdaniem po prostu ten narożnik jest ważniejszy, później można było tutaj zagrać. No, trzeba tak. To jest za darmo, dali nam kamień, zabierajmy. <laughs> Tak, także trzeba tak. No ale dobrze, tu, tu wciąż trzeba zabierać, aż, aż teraz aż się prosi. Podwójne Atari, czemu nie? Także trochę czekaliśmy, czekaliśmy i czarny po prostu domknął i wszystko ma w porządku. Jeszcze zdążył tak zagrać. Mm. Czy to jest dobre dla o, czarnego? Ja bym powiedziałbym bardzo dobrze. To znaczy, biały jeszcze musi odpowiedzieć, a u nas jest dużo terenu, biały nagle o, został bez terenu tutaj, tak jeszcze to jest słaba grupa. Oczywiście najpierw trzeba tam jakoś tam wzmocnić się o, nam, ale ja by tak prawdopodobnie nawet zagrałbym. Tutaj czarny wybrał ten ruch. I białym trzeba uważać, nie ma oczów, tak? Ale biały gra z tej strony, chociaż no to jest sente, ogromne sente, ja by tutaj zagrałbym, czy tam tutaj zagrałbym. Zaraz będzie no trochę ciężko. Mm, no dobrze, tutaj, tutaj dobry ruch, mi się podoba. Mm, tutaj też słuszna odpowiedź. O, no dobrze, trzeba jednak odpowie- odpowiedzieć było. No tutaj warto było grać coś takiego. Tu, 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 trochę agresywniej. No tutaj zagraliśmy tak i czarny sobie połączył. Ja by połączyłbym się trochę bardziej terenowo, znaczy trochę szybciej to zdobywałbym. Tak, trochę mniej, też jest ok, ale trochę mniej. I biały tak spokojnie może zagrać tu. Tutaj już by, no, na głowę graliśmy, a tak, w, no, najwyżej tak możemy zagrać. Też wydaje mi się, byłoby ok. No tu trochę słabo. No biały zagrał tu.
I to jest duża szansa zagrać jednak tu. To jest taki ruch na granicy dwóch mojej. My budujemy i tutaj niszczymy. To jest słabe. To jest, no może nie słabe, ale można jakieś tutaj senteruchy zyskać. Także wydaje mi się, aż prościej się zagrać tu. To biały musiał tam zagrać, a my teraz mamy szansę odwrócić to. Także trzeba próbować. Trzeba próbować, a tutaj tak trochę białym oddaliśmy to i dlatego biały w pewnym sensie praktycznie nadgonił czarnego. Praktycznie e, biały zyskał przewagę. Może tutaj ten ruch nie aż tak idealny, ja byłem bliżej do tej dziury i tak okej, może i tam, i tam jakoś tak ciężko, ale no na pewno nie tak. Bo tutaj to sente aż nam no, trochę za mocno przeszkadza. Także moim zdaniem tutaj no czarny to wykorzystał, tak? To wykorzystał tą dziurę, słusznie zagrał, a następnie to cięcie było za duże, tak trochę za szybko niepoliczone, moim zdaniem, albo, albo jakiś misread mieliśmy, bo no z taką dziurą no nie możemy tutaj pozwalać sobie na jeszcze większe tary. Najwyżej tutaj można począć, bo tak no ciągle będziemy patrzeć, ciągle będziemy uważać na te problemy i no nawet teraz o, tak trochę bez terenu zostajemy powoli, powoli i dobrze czarny gra, bardzo dobrze. To znaczy tutaj wszystko widać było, że jest policzone. Tutaj przeżyliśmy ten kamień, dostaliśmy, tutaj <laughs> się zdążyliśmy. Tak trochę biały bez terenu został. Oddając to, tak mm, tutaj też rozegranie było nie najlepsze. Tak trochę bez terenu. No i czarny bardzo dobrze odpowiada. Tutaj pozabijaliśmy wszystko tak de facto, co tylko można. Może ten nie jest taki e, idealny ruch, ale bo moim zdaniem po prostu trzeba tak grać, tak? Ale też może jest ok. Dobrze. Ja by, ja by w ogóle tak grałem, żeby w ogóle żadnych tam problemów nie było, ale tutaj, tutaj yy, i ten też działa. Dosyć dobrze działa. Mm. Okej. Okej. Dobrze. Policzone. Policzone i widzę, że bardzo dobrze policzone. Także wygląda na to, że po prostu o, trochę zbyt spokojnie biały zagrał na, na początku, a później próbował nadgonić, nadgonić, nadgonić i trochę nie wyszło. Tutaj był taki szans, tak? Bo czarny e, trochę zagrał pasywnie, znowu pasywnie i tak trochę stracił tą przewagę, ale tutaj zyskał, tak? Tutaj zyskał, bo my za ostro poszliśmy e, przeciwko czarnemu i tutaj straciliśmy te trochę punktów. No i plus czarny ma teraz sentę. Mm.
Dalej tutaj straciliśmy i trochę, trochę poszło po prostu nie tak, jak miało być, nie tak, jak biały, biały by chciał. A najważniejsze takie problemy moim zdaniem to tutaj, tak? To się prosi. To jest bardzo dużo. Naprawdę bardzo dużo i trzeba, trzeba tutaj grać. Bo tak i nas nie będą atakować. Nie to, że my będziemy przeciwnika atakować. Nas nie będą atakować. To jest też ważne i punkty zostały. Także to jest ważny punkt. Tutaj obronimy się, tutaj damy radę. Także taki byłby mój komentarz do tej gry. Mam nadzieję, że wszystkie takie nurtujące rzeczy wyjaśniłem. Jeżeli wciąż macie jakieś pytania, zadajcie ich proszę w komentarzach, ja wam z chęcią odpowiem. Jak zwykle zapraszam do oglądania kolejnych review.